Kochasz technologię, ale pociąga Cię też sprzedaż. To wszystko znajdziesz na ekscytującej drodze zawodowej w branży e-commerce. Zapraszam na szkolenie na sprzedawcę internetowego. Nazywam się Anna Zalewska i jestem opiekunką merytoryczną kursu Sprzedawca Internetowy dla Instytutu Marki Online i Komunikacji. Zastanawiasz się, co czeka Cię po kursie? Możesz rozpocząć ekscytującą drogę, prowadząc własny sklep internetowy, bo zaopatrzymy Cię w praktyczną wiedzę, ale też podzielimy się naszym doświadczeniem. A może wolisz jednak pracę na etacie? Po kursie znajdziesz bez problemu pracę w branży e-commerce, a ciekawych firm w tej dziedzinie u nas na pewno nie brakuje. Do prowadzenia kursu zaprosiłam specjalistów z takich dziedzin jak pozycjonowanie sklepów, Google Ads dla sklepów, obsługa klienta i sprzedaż. Ja również poprowadzę dla Ciebie zajęcia. Więc jak widzisz, ten Dream Team zaprowadzi Cię do prawdziwego sukcesu w branży e-commerce. U nas nauczysz się wszystkiego od podstaw, bo wiemy, że jesteś osobą początkującą. Wszystko to zaledwie w cztery miesiące wspólnej nauki podczas spotkań online oraz w trakcie nauki do egzaminu, dzięki któremu uzyskasz zaświadczenie Ministerstwa Edukacji i Nauki. To co, widzimy się na szkoleniu? Nie mogę się doczekać!